Cześć! Nowa kategoria u mnie w nagrywanych odcinkach, a mianowicie zabawki. Przykład czerwonej plastikowej zabawki. Znaleziona po kilkunastu latach na strychu w domu rodzinnym. Porządki robione, strych yy, czy przeczyszczany z, z rzeczy, które tam w nim są, i taka zabawka znaleziona. Jeszcze z dźwiękiem w środku dla interakcji dla małych dzieci. To jest zabawka, która się nie przewraca, ona wraca do pionowego położenia. I tak się zastanawiałem, czy wyrzucić. Ale zacząłem sprawdzać w internecie, bo coś mi podpowiadało, że jest to nietypowe wzornictwo. I tak po wyszukiwaniu tak się zastanawiałem, czy to nie jest zabawka z Chin, albo być może z Rosji. I okazało się, że jest to jedna z popularnych zabawek w Rosji. Nie wiem, czy czasem nie ze Związku Radzieckiego. I doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie ta zabawka ma wartość, oprócz taką dla dzieci interakcji, już nie do zabawy, ale właśnie wartość sentymentalną, czy nawet historyczną, bo powstaje coraz więcej chociażby w Polsce muzeów czy punktów zabawek, gdzie można za zwiedzanie lub za darmo za zwiedzanie zapłacić. I nie pomyliłem się. Wystawiłem ogłoszenie, to po około czterech godzinach od wystawienia ogłoszenia zgłosiła się zainteresowana, która w niecałe dwadzieścia cztery godziny, tak około osiemnastu godzin od pierwotnego wystawienia ogłoszenia, kupiła i zarobiłem z tej zabawki dwadzieścia pięć złotych. Cieszę się, że odkurzyłem taki rupieć, nie wyrzuciłem na śmieci, a ktoś będzie miał z tego pożytek, bo jest to faktycznie rosyjska zabawka i ma wartość dodatkową. Także cieszę się, że pozbyłem się. dwadzieścia pięć złotych do przodu. Do następnego odcinka. Cześć!